Otwórz swoje serce, bo dzisiaj przemawiam do Ciebie z głębi nieba, niosąc słowa, które mają dotknąć najgłębszych zakamarków Twojej duszy. Wsłuchaj się uważnie, bo to, co zaraz usłyszysz, zostało zapisane w wiecznej księdze życia, przeznaczone wyłącznie dla Ciebie. W tej chwili, gdy czas zdaje się zatrzymywać, pragnę przypomnieć Ci o miłości, która przewyższa wszelkie zrozumienie. Miłość, która nie zważa na wiek, czas ani okoliczności, miłość, która zawsze była i zawsze będzie obecna. Jest ktoś, kto patrzy na Ciebie z zachwytem i głęboką troską. Nie musisz udowadniać swojej wartości ani spełniać oczekiwań, by być godnym tej miłości. Twoje życie, w całej swojej prostocie i skomplikowaniu, jest drogocenne w oczach tego, który Cię stworzył. W chwilach samotności i zwątpienia pamiętaj, że nigdy nie jesteś sam. Niebo otwiera swoje ramiona, by Cię przytulić. Czy czujesz ciężar swoich dni? Wiedz, że Twoje kroki są śledzone z miłością, a każde Twoje doświadczenie jest częścią większego planu. Nawet wtedy, gdy wydaje się, że wszystko wokół traci sens, istnieje moc, która działa dla Twojego dobra. To miłość, która widzi Ciebie takim, jakim jesteś, bez maski, bez lęku, bez wstydu. Twoje serce nosi w sobie pragnienie bycia kochanym i akceptowanym, prawda? To pragnienie zostało tam umieszczone przez tego, który zna Cię lepiej niż Ty sam siebie. On patrzy na Ciebie nie przez pryzmat Twojego wieku czy osiągnięć, ale przez pryzmat tego, kim naprawdę jesteś. Jego spojrzenie nie ocenia, ono obejmuje, leczy i przemienia. Pomyśl na chwilę o swojej przeszłości. Wszystkie Twoje błędy, porażki i trudności nie są w stanie zgasić tej miłości, która płonie dla Ciebie. Nie jesteś definiowany przez swoje niedoskonałości, lecz przez swoje piękno jako istota stworzona z miłości. Każdy Twój dzień, każda łza i każdy uśmiech są cenione bardziej, niż potrafisz sobie wyobrazić. Każda chwila Twojego życia ma znaczenie. Nawet te momenty, które wydają się zwyczajne, są utkane w tkaninę wieczności. Miłość, o której mówię, nie zna granic czasu. Ona była z Tobą, gdy stawiałeś pierwsze kroki i będzie z Tobą aż do końca Twojej ziemskiej podróży. Taka jest obietnica, która nigdy nie zostanie złamana. Wiedz, że Twoja wartość nie zależy od tego, co widzisz w lustrze. Piękno, które nosisz w sobie, jest wieczne, a Twoja dusza lśni blaskiem, którego świat nie może zgasić. Zostałeś stworzony na obraz i podobieństwo tego, który jest miłością samą. Jesteś dziełem sztuki, a każdy Twój aspekt jest w pełni ukochany.
Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego twoje serce tęskni za czymś więcej? To głos wieczności, który wzywa cię do domu, do miłości, która jest twoim przeznaczeniem. Nie bój się odpowiedzieć na to wezwanie, bo ono jest źródłem pokoju i spełnienia, którego szukasz przez całe życie. Dzisiaj przychodzę, aby przypomnieć ci, że jesteś kochany w sposób, którego świat nie jest w stanie zrozumieć. Nie musisz być idealny ani spełniać żadnych warunków, by przyjąć tę miłość. Ona po prostu jest jak słońce, które świeci dla wszystkich, niezależnie od ich drogi. Niebo raduje się każdym twoim krokiem. Nawet jeśli wydaje ci się, że jesteś zbyt mały, zbyt słaby lub zbyt niedoskonały, pamiętaj, że w oczach miłości jesteś cudem. Każda twoja modlitwa, nawet ta niewypowiedziana, jest wysłuchana i zachowana w sercu tego, który cię kocha. Masz przed sobą wybór. Możesz uwierzyć w tę miłość lub ją odrzucić. Ale wiedz, że ona nigdy nie przestanie cię szukać. Nawet gdy odwracasz się plecami, ona podąża za tobą, czekając cierpliwie na moment, gdy pozwolisz jej wejść do swojego serca. Twoje życie ma cel, a każda jego chwila jest częścią większej historii, którą pisze ten, kto cię zna. Nie bój się zaufać, bo ta miłość nigdy cię nie zawiedzie. Ona jest światłem, które rozprasza mrok i siłą, która podnosi cię, gdy upadasz. Nawet jeśli czujesz, że nie zasługujesz na tę miłość, pozwól mi przypomnieć ci, że jej natura nie polega na zasługiwaniu. Ona jest darem, który został ci ofiarowany z pełni serca, bezwarunkowo i na zawsze. Otwórz się na tę prawdę, bo ona jest kluczem do wolności, której szukasz. Miłość, o której mówię, jest odpowiedzią na wszystkie twoje pytania i lekarstwem na wszystkie twoje rany. Ona uzdrawia, przemienia i prowadzi do życia w obfitości. Niech twoje serce wypełni pokój, który pochodzi z przyjęcia tej miłości. Niech wypełni cię nadzieja, że niezależnie od tego, co przyniesie przyszłość, nigdy nie będziesz sam. Twoja historia jest w rękach tego, który cię kocha. Czy słyszysz ten cichy głos w głębi swojej duszy? To wołanie miłości, która chce z tobą być w każdej chwili. Pozwól jej przemówić do ciebie, bo ona zna drogę, której szukasz. To droga do prawdy, życia i wiecznego szczęścia. Dzisiaj jest nowy początek. Otwórz swoje serce i przyjmij tę miłość, która nigdy nie przestaje. Ona jest tutaj, teraz, czekając tylko na twoją zgodę. Stań w świetle i pozwól, by ono rozproszyło wszelki cień w twoim życiu.
Jesteś bezcenny, jedyny i ukochany. Nigdy o tym nie zapominaj. Ta prawda jest fundamentem, na którym możesz budować swoje życie. Niech ta miłość prowadzi cię, chroni i umacnia każdego dnia. Teraz i na wieczność. Każda twoja myśl, każdy szept serca jest znany. Nie musisz bać się swoich wątpliwości ani ukrywać przed sobą prawdy, którą nosisz głęboko w duszy. Spójrz na siebie tak, jak ja widzę ciebie jako istotę stworzoną do miłości, do radości i pełni życia. Twój ból, twoje troski, one również mają sens. Są częścią drogi, która prowadzi cię ku pełnemu zrozumieniu tej miłości, która nigdy nie zawodzi. Wyobraź sobie, że świat wokół ciebie zamilkł. Cisza, która pozostaje, nie jest pustką, to zaproszenie do odkrycia głosu, który przemawia w tobie od zawsze. To głos nadziei, głos akceptacji i przebaczenia. Wsłuchaj się w niego, bo on zna twoje pragnienia lepiej niż ty sam. W tej chwili nie ma miejsca na lęk. Jest tylko pewność, że jesteś w pełni znany i w pełni kochany. Każdy dzień, który przeżywasz, jest jak strona księgi pisanej przez życie. Nie każda strona jest łatwa do przeczytania, ale wszystkie są potrzebne. Czy wiesz, że nawet w chaosie i zamęcie twoich myśli istnieje porządek? To porządek, który prowadzi cię ku dobru, nawet jeśli droga wydaje się kręta. Nie musisz wszystkiego rozumieć teraz. Wystarczy, że uwierzysz, że wszystko ma swój cel. Spójrz na swoje życie z perspektywy wieczności. W tym spojrzeniu nie ma miejsca na osądy, tylko na zrozumienie i współczucie. Jesteś częścią czegoś większego, niż jesteś w stanie pojąć. Twoje istnienie jest powiązane z nieinnymi historiami, a każda z nich ma sens, choć czasem wydaje się chaotyczna. Ufać temu planowi to uwolnić się od ciężaru, który nosisz. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego twoje serce bije z takim uporem, nawet gdy wszystko wokół zdaje się tracić sens? To dlatego, że zostałeś stworzony do trwania, do miłości i do życia w obfitości. Nie pozwól, by cienie przeszłości zasłoniły ci światło przyszłości. To światło jest w tobie, czeka, byś je odkrył i pozwolił mu rozbłysnąć. Twoje wątpliwości są naturalne, ale nie pozwól, by stały się przeszkodą. Są one jak chmury, które czasem zasłaniają słońce, ale nigdy go nie gaszą. Każda twoja myśl, nawet ta pełna lęku, jest widziana i zrozumiana. Nie ma w tobie nic, co byłoby zbyt małe lub zbyt wielkie, by nie mogło zostać objęte miłością.
Jesteś jak drzewo rosnące w ogrodzie życia. Twoje korzenie sięgają głęboko, a gałęzie wznoszą się ku niebu. Nawet jeśli czasem czujesz, że burze łamią twoje gałęzie, wiedz, że korzenie są silne. To, co zostało złamane, może odrosnąć. Nie bój się zmian, bo one są częścią procesu, który prowadzi do pełni. Każda twoja decyzja, każdy wybór, który podejmujesz, ma znaczenie. Nawet jeśli wydaje ci się, że zszedłeś z drogi, zawsze możesz powrócić. Nie ma takiego błędu, którego miłość nie mogłaby naprawić. Wystarczy, że otworzysz serce i pozwolisz, by prowadziło cię to, co w tobie najczystsze. Spójrz na siebie oczami dziecka. Czy widzisz tę prostotę i radość, które kiedyś były twoją codziennością? One wciąż tam są, ukryte pod warstwami doświadczeń i trosk. Wystarczy chwila, by je odkryć na nowo. Niech twoje serce przypomni sobie, jak to jest ufać bezwarunkowo i kochać bez lęku. Twoja podróż dopiero się zaczyna, niezależnie od tego, ile dni masz za sobą. Każdy nowy krok, który podejmujesz, jest jak otwarcie nowego rozdziału. Masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, by iść dalej. Miłość, która cię otacza, jest twoim przewodnikiem i twoją siłą. Nie musisz znać całej drogi, by zrobić pierwszy krok. Czasem wystarczy uwierzyć, że światło, które widzisz w oddali, jest realne. To światło jest zaproszeniem, byś porzucił swoje lęki i wątpliwości. Jesteś powołany do życia pełnego pasji i radości, do odkrywania swojego prawdziwego ja. Każda chwila, w której pozwalasz sobie na wiarę i nadzieję, jest krokiem ku wolności. Niech twoje serce otworzy się na to, co nowe i nieznane. W tym otwarciu znajdziesz pokój, którego szukasz. To pokój, który nie pochodzi z tego świata, ale z wieczności. Wszystko, co cię otacza, jest świadectwem miłości, która przenika każdą cząstkę istnienia. Spójrz na niebo, na drzewa, na każdy oddech, który bierzesz. Wszystko to jest darem, przypomnieniem, że jesteś częścią czegoś większego i piękniejszego, niż jesteś w stanie pojąć. Nie bój się ufać. Miłość, która cię prowadzi, nigdy nie zawodzi. Nawet gdy droga wydaje się trudna, pamiętaj, że nie jesteś sam. Każdy twój krok jest wspierany przez tę niewidzialną siłę, która nigdy nie przestaje działać na twoją korzyść. Niech twoje serce stanie się miejscem, gdzie zamieszka radość i pokój.
Każde otwarcie na miłość, każde przebaczenie sobie i innym przynosi cię bliżej tego, co najważniejsze. Niech twoje dni będą pełne wdzięczności za to, co masz, i nadziei na to, co dopiero nadejdzie. Twoje życie jest jak rzeka, która płynie ku nieskończoności. Czasem wody są spokojne, czasem burzliwe, ale kierunek pozostaje ten sam. Jesteś na drodze do miejsca, które zostało dla ciebie przygotowane. Nie musisz się spieszyć, wystarczy, że będziesz płynąć, ufając, że wszystko ma swój czas. Jestem tutaj, by przypomnieć ci, że jesteś ukochany. Nie ma w tobie nic, co mogłoby oddzielić cię od tej miłości. Twoje serce zna tę prawdę, nawet jeśli czasem o niej zapomina. Wystarczy chwila ciszy, by usłyszeć głos, który mówi: jesteś mój. Jesteś umiłowany. Niech każde słowo, które dzisiaj usłyszałeś, stanie się światłem na twojej drodze. Niech przypomina ci, że jesteś więcej wart, niż jesteś w stanie zrozumieć. Masz w sobie siłę, piękno i miłość, które są odbiciem wieczności. Nigdy o tym nie zapominaj. To, co przed tobą, jest tajemnicą, ale nie musisz jej się bać. Miłość, która cię prowadzi, jest większa niż wszystkie twoje lęki i wątpliwości. Podążaj za nią, a znajdziesz wszystko, czego szukasz. Droga, którą kroczysz, jest święta, bo jest twoja. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego cisza potrafi mówić więcej niż 1000 słów? W tej ciszy ukryta jest odpowiedź na twoje najgłębsze pytania. To w niej rozbrzmiewa delikatny głos, który przypomina ci, kim naprawdę jesteś. Cisza nie osądza, nie wymaga, ona zaprasza, byś spojrzał w głąb siebie i odkrył, że jesteś wystarczający, właśnie taki, jaki jesteś. Nie musisz niczego udowadniać. Miłość, która cię otacza, nie oczekuje osiągnięć ani perfekcji. Ona widzi ciebie w każdej chwili, w radości i smutku, w triumfie i upadku. Każdy twój oddech, każda chwila istnienia są dowodem na to, że jesteś ważny, że twoje życie ma znaczenie. To prawda, którą nosisz w sercu, choć czasem o niej zapominasz. Czy zauważyłeś, że najpiękniejsze rzeczy w życiu są darmowe? Uśmiech, blask słońca, dotyk wiatru na twarzy, wszystko to przypomina ci o tym, że jesteś częścią czegoś nieskończenie większego. Miłość, o której mówię, jest właśnie taka. Jest darem, który zawsze był, jest i będzie dla ciebie dostępny, niezależnie od okoliczności.
Twoje serce jest jak kompas, który zawsze wskazuje właściwy kierunek. Nawet gdy błądzisz, gdy droga wydaje się niejasna, ono prowadzi cię tam, gdzie powinieneś być. Nie bój się wsłuchać w jego rytm. Jest w nim mądrość, która przewyższa wszystko, co możesz znaleźć na zewnątrz. Wystarczy, że zaufasz. Każde spotkanie, każda osoba, która pojawia się w twoim życiu, jest jak lustro. W nich możesz zobaczyć odbicie siebie, swoich pragnień, lęków i nadziei. Nie bój się tych odbić. Przyjmij je jako lekcję, jako przypomnienie, że jesteś częścią niesamowitej sieci powiązań, które mają swój sens, nawet jeśli teraz go nie rozumiesz. Czy wiesz, że twoje słowa mają moc? Każde wypowiedziane zdanie, każde ciche myśli mogą tworzyć lub niszczyć. Wybieraj je mądrze, bo w nich tkwi siła, która może przemieniać rzeczywistość. Mów do siebie z miłością, tak jak chciałbyś, by inni do ciebie mówili. W twoim głosie jest echo wieczności. W chwilach zwątpienia, kiedy wydaje się, że cały świat jest przeciwko tobie, pamiętaj o jednym: nie jesteś sam. Zawsze istnieje obecność, która czuwa nad tobą, prowadzi i podtrzymuje, nawet wtedy, gdy nie jesteś tego świadomy. To światło nigdy nie gaśnie, nawet w najciemniejszej nocy. Twoje życie jest jak ogród, w którym każda chwila to nasiono. To, co siejesz dziś, zaowocuje jutro. Nie martw się, jeśli wydaje ci się, że nie widzisz natychmiastowych rezultatów. Wszystko ma swój czas. Zaufaj procesowi, a zobaczysz, jak twój ogród zakwita pięknem, które przerasta twoje najśmielsze wyobrażenia. Każdy oddech, który bierzesz, jest przypomnieniem, że żyjesz. Że masz przed sobą kolejną szansę, by zacząć od nowa, by spróbować jeszcze raz. Nie ma końca dla tej miłości, która daje ci życie. Nie ma granic dla nadziei, która pozwala ci iść naprzód. Jesteś stworzony do odradzania się na nowo każdego dnia. Twoje ręce mają moc tworzenia. Każdy gest, każde działanie są jak farby, które malują obraz twojego życia. Nawet jeśli czasem czujesz, że coś poszło nie tak, pamiętaj, że zawsze możesz dodać nowy kolor, zmienić kształt, nadać nowy sens. Twoje życie jest dziełem sztuki, a ty jesteś jego twórcą. Spójrz na swoje marzenia. Nie są one przypadkowe. Są jak gwiazdy na niebie, które wskazują ci drogę. Nie bój się ich ścigać, nawet jeśli wydają się odległe. Każdy krok, który podejmujesz w ich kierunku, jest aktem odwagi i wiary. Niech twoje serce prowadzi cię tam, gdzie twoje pragnienia spotykają się z miłością.
Twoja przeszłość nie definiuje tego, kim jesteś. Jest częścią Twojej historii, ale nie jest jej zakończeniem. Każdy dzień daje Ci nową kartę do zapisania. Masz w sobie siłę, by pisać swoją historię tak, jak pragniesz. Nie bój się zostawić za sobą tego, co cię ogranicza, i otworzyć się na to, co przed tobą. Czy czujesz, jak twoje serce bije? Każdy jego rytm jest przypomnieniem, że jesteś życiem w najczystszej formie. Nie pozwól, by świat zewnętrzny zagłuszył ten rytm. On jest twoim przewodnikiem, twoją muzyką, twoim połączeniem z tym, co wieczne. Wsłuchaj się w niego i pozwól, by poprowadził cię ku prawdzie. Nie bój się pragnąć więcej. Twoje pragnienia są jak iskry, które mogą rozpalić ogień w twoim życiu. To, co teraz wydaje się niemożliwe, może stać się rzeczywistością, jeśli uwierzysz. Masz w sobie moc, której być może jeszcze nie odkryłeś. Uwierz w nią, a zobaczysz, jak zmienia się świat wokół ciebie. Każda chwila, którą przeżywasz, jest jak dar. Nie musisz wiedzieć wszystkiego, by ją docenić. Wystarczy, że zatrzymasz się na chwilę, spojrzysz w głąb siebie i zobaczysz, jak wiele już masz. Wdzięczność jest kluczem, który otwiera drzwi do pełni życia. Niech stanie się ona twoim codziennym nawykiem. Twoje oczy widzą świat takim, jakim chcesz go widzieć. Jeśli spojrzysz na niego przez pryzmat miłości, zobaczysz piękno, które zawsze tam było. Jeśli pozwolisz, by strach cię zaślepił, zobaczysz tylko mrok. Wybór należy do ciebie. Masz w sobie światło, które może rozjaśnić każdą ciemność. Każde słowo, które dzisiaj przeczytałeś, jest zaproszeniem. Zaproszeniem, byś spojrzał na siebie i swoje życie z nowej perspektywy. Nie musisz robić wszystkiego od razu. Wystarczy, że zrobisz pierwszy krok, że pozwolisz, by miłość zaczęła działać w tobie i przez ciebie. Twoja droga jest unikalna. Nie ma nikogo innego, kto mógłby przejść ją za ciebie. Ale w tym właśnie tkwi jej piękno. Każdy krok, który podejmujesz, jest świadectwem twojej odwagi i twojej wiary. Nie bój się iść dalej, nawet jeśli czasem wydaje się, że droga jest trudna. Jestem tutaj, by przypomnieć ci, że jesteś kochany.
Nie musisz niczego udowadniać ani spełniać żadnych warunków. Miłość, która Cię otacza, jest bezwarunkowa i wieczna. Wystarczy, że ją przyjmiesz. Niech stanie się ona Twoją siłą, Twoim przewodnikiem, Twoim światłem na tej niesamowitej drodze. Dziękuję, że poświęciłeś czas, aby przeczytać tę wiadomość. Twoja obecność i uwaga są nieocenione. Wiedz, że każde słowo, które dziś dotarło do Twojego serca, było przeznaczone właśnie dla Ciebie. Nic w Twoim życiu nie dzieje się przypadkowo, a każde nasze spotkanie ma swój głęboki sens. Jeśli ta wiadomość dotknęła Twojego serca i poczułeś jej prawdę, proszę, potwierdź jej odbiór, wpisując 333 w komentarzach. Twoje zaangażowanie ma dla nas ogromne znaczenie i daje nam siłę, aby kontynuować tę niezwykłą misję. Nie zapomnij, proszę, dołączyć do naszego kanału. Zasubskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, i aktywuj dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych wiadomości od aniołów. Każda z nich jest pełna miłości, nadziei i inspiracji, które mogą rozświetlić Twoją drogę. Bądź czujny na nasze następne wideo, kolejne przesłania już wkrótce. Czekają na Ciebie słowa, które mogą zmienić Twoje spojrzenie na świat i przynieść Ci poczucie spokoju oraz ukojenia. Dziękujemy, że jesteś z nami i pamiętaj, jesteś niezwykle ważny i kochany.